Dzień dobry Państwu. Nadszedł właśnie ten historyczny moment dotyczący losowania nagród, nagrody głównej i drugiej nagrody w konkursie, jaki został ogłoszony przy okazji składania ankiet dotyczących rewitalizacji. Dla przypomnienia to są dwie nagrody główne. To jest fotel gamingowy, to jest pierwsza nagroda, druga nagroda to jest grill i mamy dwadzieścia nagród pocieszenia. I tutaj w tym miejscu bardzo podziękuję sponsorom głównym tego konkursu. Jest to firma Impakt, która ufundowała piękny fotel gamingowy i firma Lumo, która ufundowała nie mniej piękny grill ogrodowy. Przystąpimy zatem do losowania. Ja tutaj zamieszam, zamieszam, bo rzeczywiście sporo tych, tych ankiet zostało złożonych. Dla przypomnienia powiem, że to było pięćset sześćdziesiąt cztery ankiety. I tutaj te wszystkie osoby, które, które złożyły swoje, swoje podpisy, znaczy podpisy, nie tyle podpisy, co, co jakieś kontakt, adresy kontaktowe, to te osoby zostały tutaj umieszczone właśnie w tym, w tym pojemniku. I teraz odwrócę wzrok, żeby nie być posądzonym o to, że coś wybieram. Wybieram pierwszą nagrodę, czyli krzesło gamingowe i odczytuję trzy ostatnie numery, i to jest numer telefonu, trzy ostatnie numery telefonu to jest zero czterdzieści trzy. Odkładam z boku. Teraz losuję następne, następną nagrodę, to jest grill ogrodowy i tutaj mamy Tutaj mamy dwa adresy, znaczy mamy numer telefonu i adres mailowy. Podam trzy ostatnie numery numeru telefonu zero trzydzieści osiem. To jest druga, druga nagroda. I teraz wylosuję jeszcze dwadzieścia nagród pocieszenia. I tutaj wylosuję je po kolei. Nie będę już czytał numerów telefonów ani numerów kontaktowych. Po prostu wylosuję i z tymi osobami się po prostu skontaktujemy po to, żeby, żeby po prostu te nagrody, żeby wiedzieli po prostu, że te nagrody im się należą z tytułu tego, że zostały przeze mnie wylosowane. Więc losuję. Dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oj, zwiewa nam troszeczkę, ale zaraz je pozbieramy.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Zamieszam troszkę. piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i ostatnia dwadzieścia. Dobrze, bardzo Państwu dziękuję. E, Losowanie się w tym momencie zakończyło. E, Gratuluję zwycięzcom. E, Gratuluję tym, którzy wygrali też nagrodę pocieszenia. Skontaktujemy się z Państwem w celu odebrania tychże nagród. Dziękuję bardzo.